Turcja walczy z żywiołem. Odwołane loty w Izmirze. W niedzielę po południu władze lotniska w Izmirze wstrzymały ruch lotniczy z powodu szybko rozprzestrzeniających się pożarów lasów w dzielnicy Gaziemir i silnego wiatru, podaje brytyjski dziennik The Guardian. Jak przekazał rzecznik portu lotniczego, część lotów przekierowano na inne lotniska. Burmistrz Izmiru Cemil Tugay poinformował, że pożary wybuchły w wielu miejscach jednocześnie. To bardzo trudny dzień dla naszego miasta, powiedział i dodał, że najtrudniejsza sytuacja panuje w dzielnicach Menderes, Seferihisar oraz Gaziemir. Nasze służby walczą z ogniem z pełnym zaangażowaniem. Większość pożarów powstaje niestety z winy człowieka. Wystarczy chwila nieuwagi, żeby doprowadzić do tragedii, zniszczenia lasów, domów i śmierci tysięcy żywych istot, podkreślił Tugay. Zaapelował, żeby w czasie upałów unikać wszelkich zachowań, które mogą prowadzić do zapruszenia ognia. Fala pożarów. Wysoka temperatura i silny wiatr. Tureccy strażacy drugi dzień z rzędu walczą z pożarami lasów w zachodniej prowincji Izmir, poinformowała agencja Reutera, powołując się na tureckiego ministra leśnictwa Ibrahima Yumakliego. Ogień, który wybuchł w rejonach Kuyucak i Doganbi, rozprzestrzenił się przez wiatr, który w porywach osiągał prędkość czterdziestu do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, ewakuowano cztery wsie i dwie dzielnice. Media informowały również o ogniu między innymi w prowincjach Bursa, Antalya i Sakarya. Obecna fala pożarów w Turcji przypomina tę z sierpnia zeszłego roku, gdy kraj walczył z żywiołem po rekordowo gorącym lipcu. Turecka służba meteorologiczna informowała wówczas o temperaturach sięgających czterdziestu pięciu i dziewięciu dziesiątych stopni Celsjusza w regionie Şırnak. Marek z L W S, K S Info.